Jeśli masz PCOS i chcesz zajść w ciążę, musisz to wiedzieć. PCOS to jedna z najczęstszych przyczyn problemów z płodnością, ale odpowiednie podejście może znacząco zwiększyć Twoje szanse. Największy problem to nieregularna owulacja lub całkowity jej brak. Jeśli komórka jajowa nie dojrzewa i nie uwalnia się, zapłodnienie jest niemożliwe. Co może pomóc? Po pierwsze, stabilizacja insuliny. PCOS często wiąże się z insulinoopornością, która zaburza gospodarkę hormonalną. Pomaga dieta niskoglikemiczna, regularna aktywność fizyczna, a czasem wsparcie metforminą. Po drugie, przywrócenie owulacji. Suplementy takie jak inozytol, NAC czy witamina D mogą wspomagać pracę jajników. Po trzecie, dieta przeciwzapalna. Kwasy omega-3, antyoksydanty i eliminacja cukru pomagają w regulacji hormonów i poprawiają jakość komórek jajowych. Po czwarte, redukcja stresu. PCOS to nie tylko hormony. Wysoki poziom kortyzolu może dodatkowo blokować owulację. Pomocne są techniki relaksacyjne, takie jak joga, medytacja. PCOS nie oznacza braku szansy na ciążę, ale wymaga świadomego podejścia. Czasem problemem nie jest sama choroba, ale brak właściwej diagnostyki i sposobu działania. W SportsMed pomogliśmy wielu pacjentkom, które przez lata słyszały: taka Twoja uroda, czy musimy z tym poczekać. Zatem nie zwlekaj, umów się na konsultację już dziś.